Es ist czy es hat. Bardzo rzadko słyszymy es hat. To oznacza po prostu ma. Es hat große Fenster. Ma duże okna, na przykład ten budynek. Es hat große Fenster. Es hat große Bedeutung. Ma duże znaczenie. Es ist słyszymy znacznie, znacznie częściej. Możemy powiedzieć na przykład Es ist Montag, jest poniedziałek. Es ist Abend, jest wieczór. Es ist sieben Uhr, jest siódma godzina. Ale możemy również powiedzieć na przykład Es ist unsauber hier. Tutaj jest nieczysto, tutaj jest brudno. Albo Es ist im Erdgeschoss, czyli jest na parterze. Coś jest, coś w takim znaczeniu znajduje się na parterze. Es ist, es hat. Spróbujcie dokończyć te dwa początki zdania i napiszcie koniecznie swoją kontynuację tych zdań w komentarzach. Do zobaczenia!